Halo, halo, witam wszystkich zgromadzonych na kolejnym odcinku z serii, w której walimy na dziurę trzy. <laughs> Aha, napisałem do Gapeta, ale no niestety, jest godzina piętnaście po dwudziestej trzeciej, no i chyba słabo z dzisiejszym kodem, chyba że... No, słabo, słabo, słabo. Nie mamy Discorda na telefonie, wiecie, dlatego pewnie. O, coś spadło heroicznego. No niezbyt ciekawego, ale okej, no ogólnie to spieszy mi się bardzo, bo jutro od nowa trzeba Polskę budować. W weekend myślę, że nadrobimy. E, ogólnie to jest event, a ja nawet nie wiem, jakie legendy spadają. Nic nie wiem na temat eventu. Możecie napisać w komentarzu, ej, czy są jakieś fajne legendy. Czy jest w ogóle cokolwiek fajnego w tym evencie, no. Codzienne bicia. Nie wiem, jutro... Ech, chciałbym streama odpalić, ale zobaczymy, o której wrócę, nie? Zobaczymy, o której wrócę, bo też kawał... Dobra, biję trudnego, nie chcę mi się pierdolić z mistrzami dzisiaj, wiecie? Dupy umyłem. Chcę sobie jeszcze coś zjeść i się położyć. Tak, tak, tak. Zbiję może z dwa, trzy mistrza, tak wszędzie normala. Ogólnie to duchota dzisiaj jak skurwysyn, powiem wam, nie? Nie wiem jak u was, ale u mnie to codziennie pada, nie? Codziennie. Zobaczymy, może normal odda legendę. Już tego zaznałem. Dobra, tu biłem. Gapet chyba śpi. A może konia wali? <laughs> Pozdro, pozdro. <laughs> Ojej. W ogóle dzisiaj po raz pierwszy kupiłem sobie kebaba z Żabki i powiem wam, że, że był chujowy. <laughs> Ale czego to się spodziewać, no? Po Żabce. Tak sobie, wiecie. Chciałem coś na ciepło zjeść, mówię, nie będę cały czas tych hot dogów, spróbuję czego innego. I wziąłem hot doga z kurczakiem. Ja nie wiem, czy tam mięso <laughs> w ogóle było w tym. <laughs> Sos fajny był, w miarę fajny, no. Dobra, w miarę mi to szybko idzie. Fajno, fajno, fajno. Tutaj też biję F, no najwyżej padnę. Nie chcę się dzisiaj z niczym już pierdolić. Pyk. Jep. Co spadło? Aha, dobra. Jakiś ulepszacz. Wiąże z właścicielem. Ulepszenie. Fiołka fortuny. To można też legendę ulepszyć tym, tak? Chyba tak, bo nie ma napisane. Co z czym, do czego. I czy z sosem.
Ponoć Ousmane Dembele odchodzi z Barcelony. Szkoda, bo nie pokazał pełni możliwości. Ja zawsze w chłopaka wierzyłem. Fajny dribbling, lewa, prawa noga. Ale z tego co czytałem dzisiaj na Fangolu, to odchodzi za pięćdziesiąt milionów. Trochę mało, no.
Inside the book that I wrote are all the words that we spoke.
Troszkę mało.
Yeah, only with our eyes.
Mm. Loty.
Now is the time to choose.
<laughs> Loty. W ogóle nie wiem dlaczego, ale
Somebody wins and some lose.
lewy klawisz myszy do chodzenia w Margo
Through your disguise. Lay it down, better.
odpadł mi.
Looking at the clouds,
I kurwa, jak go daję, to wyskakuje, nie?
you can't keep
Wydaje mi się, że
too much.
może to może nie na swoim miejscu jest, nie?
Making
Bo po ostatnim streamie, <laughs> drunk streamie z wielkim W, <laughs> parę klawiszy mi wypadło. Dół wypadł, lewy i górny. Prawy pozostał. Ale i tak jebać, jebać wszystkich, jebać politykę, tak? Im bestia, min więc to presja. No nie gadaj, ej. Jeszcze ani jednego heroiku nie zdobyłem. Heroicznego, nie wiem, pierścienia na przykład, o. No fajnie, fajnie, fajnie. Ogólnie to kurwa spałem wczoraj. Spałem. Nieprawdopodobne, spałem. Ale się w ogóle nie wyspałem, ja nie wiem dlaczego. Jakoś nie wiem, ponoć w nocy jeszcze burza była. Wstaję taki zajebany mułem. No to nic dziwnego, nie? Jak weekend trochę po, troszeczkę powalowałem. Struty, struty. Struta margonemska bestia. Ale słabo, słabo te dzisiejsze loty. Ale czego tu się spodziewać? Pozostało jeszcze sześćdziesiąt dni, coś koło tego. Może w przeciągu tych sześćdziesięciu dni pozostałych, plus minus, spadnie mi legenda. Chciałbym legendę na Guardionie. Kurdełka. Jak ja bym się ucieszył, no.
Inside the book that I are all the words that we spoke.
Z mojej pierwszej.
Yeah,
Ogólnie to nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale będę chciał wbijać coś koło dwudziestu bić, dwudziestu postaw.
now is the time
Ja nawet nie wiem, jakie poziomy kolosów są, nie? Wy tam już wszystko wiecie, bo macie tego Instagrama. Ja no niestety Instagrama nie mam. To ja już wbiłem na Czukszczy. Ja niestety Instagrama nie mam, no i raczej mieć nie będę.
Kurwa, jakieś TikToki, Instagramy. Wystarczy mi Facebook, YouTube.
'Cause you don't know how.
No. No nie ma co ukrywać, na takich tych portalach, na takich aplikacjach to co najwyżej się czas marnuje, nie? Ja pierdykam. No za wesoło nie jest, byki, za wesoło nie jest dzisiaj.
You can't stop it now.
O. Ale w ogóle ta kanapka z żabki to jednak zjebana była, nie? Tomcio Paluch. Coś nie wiem, z szynką, coś tam ten, jakieś ogórki, kurwa. Ja nie wiem, tak rzadko w żabce jadam. Jak jadam, to hot dogi. Hot dogi są w porządku. Ale to po jakieś widzimisię. Będę musiał jeszcze czegoś spróbować, ej, może wy czegoś coś polecacie, co? Co polecacie z żabki? Najlepiej to na ciepło. Chętnie bym spróbował. Może jutro spróbuję coś. Wow! <laughs> Heroiczny pierek. No. Od razu go ubieramy. Item do E Q. Taki będzie tytuł odcinka. Item do E Q. Yeah. Fajnie by było, jakbym się wyrobił z publikacją do dwudziestej czwartej. No niestety, nic ciekawego nie spadło. Co zrobić? Dobra, byki, to by było na tyle. Kolejny, nie wiem, który to nawet odcinek jest już. Chyba siódmy. Siódmy albo ósmy. No i co? Tata zawija. Jutro fajnie by było, jakbyśmy wcześniej skończyli. A całkiem możliwe, że tak będzie. Haha, i co? Streamek jutro wieczorem, co wariaty? Kurwa, lota legi jutro, ej. Ogólnie to ja nie wiem, z kim ja na Gordionie będę bił tego kolosa. Yy, bo Gordion to priorytet dla mnie, tak? Tylko kurwa, de-, co ja tak dużo klnę, co? Pojebało cię? <laughs> yy, ogólnie muszę wbić szybko trzysetny level i wtedy profesję zmienić, wiecie? Zmieniłbym wcześniej, ale całkiem możliwe, że na instancji nie dałbym rady, nie? Muszę wbić trzysetny level jak najszybciej. Kurwa, kiedy? Jak nie ma czasu. Dobra. <laughs> Ten weekend zostaję w domu na spokojnie. Może Wielki Bóg przyjdzie, zobaczymy jeszcze. Elo! Papa! Nara. Co kurwa nara? Elo! <laughs> Piona.